Hej, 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 cześć, z tej strony Misiecon, a dzisiaj porozmawiamy o WRAITH. Na tym kanale zrobiłem kilka filmików, w których opowiadałem to o postaciach, robiłem rankingi, porównywałem je, ale takim dziwnym trafem zawsze WRAITH była w czołówce jakichkolwiek postaci, jakie mamy dostępne właśnie w naszym kochanym Apex Legends. I wielu z was po prostu mnie katowała za to, że Misiecon, dlaczego ty dajesz WRAITH? Przecież ona nie jest aż taka dobra, bla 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 bla. Zacznijmy od jednej ważnej rzeczy, żeby ten ranking, a dokładnie w sumie cały opis tego filmiku i to, do czego zmierzam, był jak najbardziej obiektywny. Chcę powiedzieć jedną ważną rzecz, że WRAITH nawet nie jest moim mainem. Czasem z nią zagram, ale osobiście po prostu nie gram z nią zbyt często i właśnie inne postacie, które są dużo słabsze od WRAITH, porównując je statystykami i różnymi właśnie funkcjami, umiejętnościami i tak dalej. No tak jak mówię, no trochę odstają od niej, ale nie bez powodu pro gracze wybierają WRAITH. Zawsze mają chociaż jedną WRAITH w grze, gdy są na arenie, nawet na, nie wiem, jakiejś proscenie i tak dalej. Dlaczego właśnie to WRAITH jest tą najlepszą postacią w Apex Legends? Chciałbym właśnie wam odpowiedzieć, dlaczego właśnie jest taki stan rzeczy i dlaczego to nie jest twoja ulubiona postać, bo to może być Crypto, może być Bangalore, Gibraltar, ktokolwiek, ale no niestety WRAITH jest tą najlepszą postacią. Przede wszystkim należy zacząć nie od jej umiejętności, a dokładnie jej jakby cechy. Jest to najmniejszy hitbox. To powoduje, że jest najtrudniejszą postacią do trafienia w całej grze. Wyobraźcie sobie, że mamy takiego Gibraltara czy Caustica, no to na daleko, umówmy się, są dosyć łatwym celem do trafienia, a z WRAITH tak już łatwo nie jest. Nie tylko jakby hitbox tutaj powoduje to, że ona jest aż taka ciężka do trafienia, ponieważ no Lifeline na przykład ma porównywalny hitbox, jest trochę większa właśnie od WRAITH, ale tutaj jeszcze chodzi o to, że kiedy nasza WRAITH biegnie, jest ona lekko pochylona, a to powoduje to, że jest właśnie taką jeszcze bardziej takim obiektem, którego nam naprawdę jest ciężko trafić i dlatego właśnie tyle graczy decyduje się przede wszystkim na grę WRAITH. Do tego jej umiejętności wyglądają tak naprawdę na takie dosyć proste w zamyśle, porównując je do innych postaci, to tutaj mamy ważne kilka rzeczy. Zacznijmy od umiejętności taktycznej. Jest to taki przycisk ratujący nas przed śmiercią. Teraz niestety dostała WRAITH nerfa i trochę jakby to wchodzenie do innego wymiaru ładuje się trochę dłużej, ponieważ przytrzymujemy właśnie ten palec, tą rękę, nam się właśnie ta umiejętność ładuje i dopiero potem po delayu sekundy z kawałkiem możemy wejść do portalu. Jeszcze dostajemy właśnie go tego slowa, ale jednocześnie rekompensuje nam to, że Biegnąc w środku właśnie tej otchłani, nie dość, że widzimy wrogów, więc możemy wymyślić jakieś taktyki, jak się ustawić w danym miejscu i tak dalej, to jeszcze możemy szybko uciec, ponieważ dostajemy 30% speeda. No i chyba najważniejsza rzecz, że właśnie uciekamy przed tą śmiercią i to jest taki dobry sposób na ucieczkę, gdy jesteśmy w walce, zwłaszcza gdy no, jest dużo akcji, my jesteśmy bardzo obici i musimy się jakoś w jakiś sposób ewakuować. To jest też dobre do zachodzenia wroga na pewno, no widać tą niebieską smugę właśnie z tego portalu, ale jednak to powoduje to, że tyle graczy decyduje się na grę WRAITH właśnie przez tą umiejętność taktyczną, no i głównie hitboxa, no i nas chroni po prostu też od strefy między innymi, więc możemy zyskać zawsze kilka dodatkowych sekund do uratowania się i zmniejszenia tego procentu zabranego zdrowia od przeróżnych sytuacji. Pasyw też jest dosyć ciekawy, bo tutaj no, nie ma jakiejś filozofii przy tym, przede wszystkim informuje nas, że ktoś, nie wiem, na przykład do nas celuje albo jest jakiekolwiek zagrożenie wokół nas, typu jakieś pułapki, czyli beczki Caustica, jakieś płotki Watson i tak dalej, czyli wchodząc do pomieszczenia możemy dostać właśnie informację, że halo, tu są pułapki, lepiej stąd uciekaj albo uważaj na to, bo może ktoś się tu znajduje. I jednocześnie tak samo jest jak, nie wiem, biegniemy po jakimś otwartym polu przestrzeni, no to dostajemy właśnie głosy z otchłani WRAITH, że halo, jest tutaj ktoś, kto chce cię prawdopodobnie zabić. Dlatego fajnie jest tego używać, zwłaszcza gdy jesteśmy w zgranym zespole, no to możemy tam odpowiedni przycisk wcisnąć, no i poinformujemy kogoś właśnie takim komunikatem lub powiedzmy po prostu na czacie, że ktoś mniej więcej gdzieś się znajduje i lepiej, żebyśmy uważali na przeróżne rzeczy. No i jeszcze ten drużynowy ult, chyba tak naprawdę jedna z fajniejszych dostępnych umiejętności ultów ogólnie w całej grze. Przede wszystkim no, ułatwia nam to przemieszczanie się, zwłaszcza gdy na przykład strefa nas goni, ktoś został powalony, czy po prostu chcemy trochę uratować naszych punktów zdrowia i uratować naszą drużynę, no to otwieramy po prostu ten portal, biegniemy. To też jest jedna z fajniejszych funkcji na pewno i dlatego też to powoduje to, że WRAITH poza tym, że jest taką typową szturmową postacią, która radzi sobie dobrze solo, to jeszcze dałaby spokojnie radę właśnie używając tego ulta. To daje sobie spokojnie radę, będąc taką też postacią drużynową właśnie z powodu jej ulta. Dlatego to jest taka dobrze zbalansowana postać szturmowo-drużynowa, którą właśnie ludzie po prostu pokochali i przede wszystkim jest też dostępna dla wszystkich, bo nie potrzebujemy jej póki co, a raczej na pewno nigdy, jej zakupić. Dlatego no, WRAITH jest przede wszystkim tą najlepszą postacią. Ja sam osobiście nie gram jakoś za specjalnie, czasem mi się zdarzy zagrać WRAITH, jak powiedzmy mi innymi postaciami nie idzie, no to po prostu właśnie biorę WRAITH. Nie mam jakby takiego fanu z rozgrywki, nie, tak jak nie wiem, w przypadku Caustica czy Miraża, czy Pathfindera, to no właśnie tak jak mówiłem, no też w Apexa sporo gram po prostu po fun, pod To takie typowe umiejętności. Jeśli ktoś się chce decydować na taką po prostu proscenę, no to rzeczywiście Wraith jest dobrą postacią, żeby właśnie nią zagrać. Dlatego jeśli jeszcze raz powiecie mi, że a dlaczego Wraith jest tak wysoko, no to będę was raczej odnosił do tego filmiku. Wiadomo, każdy ma swoje upodobania, ale no rynek zweryfikował i jest jak jest. Jeśli tym filmem ci pomogłem, no to zostaw kciuka w górę wraz z subem i dzwonem, żeby nie przegapić najnowszych filmów. Zapraszam cię także na mojego Instagrama i Discorda, linki są w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już niedługo, zatem cześć i hejos.